Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Świeżutki, ogolony, ale jak najszybciej, ponieważ jestem w trakcie, powiedzmy, triduum pewnego święta, które nadejdzie niebawem. To jest moja prywatna <laughs> sprawa, nie chcę Państwa w to specjalnie angażować, ale proszę mi się nie dziwić, że dzisiejszego przekazu nie wykonam sam. Musiałem się skontaktować z zaświatami i będzie dzisiaj pierwszy odcinek z cyklu Szum starej pyty, yy, szum, <laughs> przepraszam bardzo, Szum starej płyty. Kontakt w sprawie gender zajmie stanowisko gość specjalny dzisiejszego programu, a może właściwie nawet jego duch. Love me, gender, bo mnie tu krew zaczyna wrzeć. Gendra mam, lecz nie wiem sam, którą wybrać płeć. Love me, gender, love ty mnie, love mnie ile sił. Tylko co nadstawić mam, kotku, przód czy tył. Proszę Państwa, bardzo dziękujemy duchowi serdecznie. Kartka z kalendarza, dwudziestego trzeciego kwietnia dzisiaj jest, czyli niedzielka. I imieniny obchodzą Jerzy i Wojciech, a także Achilles i jego pięta, Adalbert, Egidia, Felix, Fortunat, Gabriela, Gerard, Gerarda, Helena, Idzi, Ilona, Maria, Marol, Wojciecha i Nastazja. I wszystkiego dobrego i przysłowie na dziś. Gdy na Wojciecha rano plucha, do połowy lata będzie ziemia sucha. Ha, ha, ha. Nietypowe święto. O, Światowy Dzień Książki dzisiaj jest. Bardzo lubię. I praw autorskich. Prawa autorskie to coś, co mnie bardzo interesuje. Dzień języka hiszpańskiego. Hola. <laughs> I Dzień języka angielskiego. Hej, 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 hej. I, i gra półsłówek, Boże. Przypomniał mi jeden z telewidzosłyszów w trakcie jednego komentarza. Przypomniał mi coś, czego pewnie nie było jeszcze, a powinno być, bo przecież jestem znanym tenisistą. Znanym przez siebie głównie. Szał na kortach. Do widzenia.